Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. To pierwszy odcinek na moim kanale serii. Pierwszy mój odcinek w ogóle na kanale Filip i Klocki. Bardzo serdecznie witam Państwa bardzo serdecznie dziś. <laughs> Jezu, poplątałem się XD. I tutaj w ogóle pokażę prezentację mojego miasta. Tutaj mamy park, tutaj jeszcze jest zabudówka. Jest stragan z warzywami farmera ogółem. I teraz zrobię przerwę i za chwilkę zobaczymy znowuż. Dobra, i tutaj ogółem będzie miasto. W następnym odcinku będzie już całe zapełnione. To są takie luźne płytki, takie hardcore. Takie, że to się przesuwa, na tym to kładę. Tutaj takie latarenki, fontanna, juk, szkołą. Tutaj tak, taka góra z kryjówką złodziei, tutaj takie drzewo. I tak, piszcie oczywiście komentarz, jak wam się podoba moje Lego miasto i do zobaczenia. Cześć!